Witam serdecznie. To już cztery.
Trochę głośniej, trochę głośniej. Makaronu pan dzisiaj chyba nie jadł.
Nie, dzisiaj nie jadłem.
<laughs> Dzisiaj pan nie jadł makaronu. No właśnie, proszę Państwa, a propos makaronu w niedzieli ze smakiem, moim gościem jest pan Grzegorz Nicpoń, dyrektor handlowy w firmie Goliard. Goliard, czyli producent makaronów.
Producent makaronów.
Panie Grzegorzu, dobry makaron to jaki makaron?
Dobry makaron to przede wszystkim dobry surowiec. Przede wszystkim makaron nierozgotowany, nadający się do różnych potraw, nie tylko do zup, ale również do szeregu różnych sosów, sałatek.
A co zrobić, żeby tego makaronu nie rozgotować? Bo problem nie leży tylko w, w minutach gotowania, prawda?
Tak, makaron dla konsumenta na świecie to jest przede wszystkim makaron z pszenicy twardej, pszenicy durum, z semoliny, ponieważ ten makaron wytworzony z tego surowca pozwala nam na uzyskanie produktu al dente, bardziej twardszego. Dlaczego? Ponieważ może należałoby zacząć w ogóle od tego, co to jest mąka durum, semolina. Jest to, jest to jedna z, z, z najstarszych pszenic rosnących na świecie, a najlepsze warunki właśnie do hodowli tej pszenicy są w klimacie suchym, stąd ciepłym, stąd ona nie rośnie u nas w naszych warunkach klimatycznych, tylko jest sprowadzana, czy to w postaci ziarna i przemiału, czy też od razu bezpośrednio mąki semolina. W Polsce jesteśmy nauczeni gotowania, produkcji makaronów z mąk krajowych, miękkich, białych. Zawsze te, te makarony w domach robiło się do rosołów, do zup. Makarony, gdzie używało się właśnie naszej mąki krajowej, jaj, wody. I ten makaron charakteryzuje się tym, że on jest bardziej miękki.
Tak, zdecydowanie. <laughs> Można go rozgotować.
Dokładnie. Całość tkwi w tym, żeby makaron nie rozgotować. Dlatego używamy mąki, firma nasza używa mąki semoliny, żeby właśnie ułatwić konsumentowi nierozgotowanie tego makaronu. Dlaczego? Przede wszystkim czas gotowania, czyli obróbka termiczna makaronu, yy, wpływa na yy, indeks glikemiczny yy, w produkcie, który jest bardzo ważny dla zdrowia naszego, ponieważ im wyższy, tym bardziej szkodliwy, im niższy, tym bardziej pożyteczny. Jeżeli chodzi o ten indeks glikemiczny, to obróbka, czyli czas gotowania ma bardzo znaczący wpływ. Im dłużej gotujemy, ten czynnik glikemiczny jest większy. Podaje się, że jeżeli makaron gotowany jest poprzez dwadzieścia minut, to czynnik ten glikemiczny wynosi około pięćdziesiąt osiem, a czas dwunastu minut spada już do trzydziestu czterech. Ma to wpływ dla zdrowia, ponieważ cukier wytwarzany u nas w organizmie dostaje się do biegu krwi i wytwarzana insulina powoduje właśnie to, że nie wiem, Choćby i tłuszcz odkłada się u nas szybciej, co potem ma przeświadczenie, że makaron tłuczy, co wcale nie jest do końca też prawdą.
Czyli im krócej gotujemy makaron, tym dla naszego zdrowia zdecydowanie lepiej.
Dokładnie tak.
Co to znaczy ugotować al dente?
To jest właśnie to, że makaron musi być sprężysty, twardszy, nierozgotowany. Makaron al dente wchłania mniej wody, a więc też jest pożyteczniejszy dla nas, jeżeli chodzi o spożycie. Zaleca się przez wielu producentów, żeby makaron gotować o minutę krócej, niż jest podany czas na opakowaniu, ponieważ dodając go do sosu, on jeszcze w sosie dochodzi chwilę, a więc mamy wtedy uzyskany ten, ten, tą twardość makaronu należytą taką, jaką potrzeba, optymalną.
Taką optymalną. To niech mi pan teraz powie, jak gotować makaron. Niektórzy proponują, żeby się nie sklejał, to oliwy do wody dolać, tak czy nie?
Nie, nie. W ogóle makaron lubi pływać. A więc y, im więc większa ilość wody do gotowania porcji makaronu, tym jest lepiej, a więc y, powinno się używać większego garnka do y, gotowania odpowiedniej y, porcji makaronu.
Wróćmy jeszcze do tej sprawy indeksu glikemicznego i wartości odżywczych. No, generalnie przez większość makaron traktowany jest jako tuczący. Tuczy czy nie tuczy? Jak to jest z makaronem?
Makaron produkowany, znowu wrócę do tego y, surowca semoliny, jest mniej tłuczący poprzez jego krótszy okres gotowania. Natomiast głównym czynnikiem tego, czy makaron tuczy, czy nie, to jest to, z czym go jemy, a więc bardziej tuczące są sosy, które przyrządzamy do tego makaronu, ponieważ jesteśmy często nauczeni poprzez naleciałości wcześniejsze, że, że sos jemy z makaronem, a nie makaron z sosem i że nie dajemy makaronu do sosu, tylko zalewamy sosem makaron. Takie przyzwyczajenie mamy i stąd sam makaron nie tłuczy, jeżeli jest jedzony z umiarem. Więcej tłuczą składniki, które dodajemy do, produ- do produkcji potraw wytwarzanych.
Mhm, mhm. Państwo są już długo na, na rynku tutaj w Polsce, to już macie jakiś obraz tego, co Polacy, jakie Polacy makarony najbardziej lubią.
Przyzwyczajenia konsumentów są przede wszystkim do makaronów cały czas miękkich, czyli wytwarzanych z mąki, z mąki miękkiej.
Czyli te, mhm.
Dla konsumenta też ważna jest jajeczność makaronu nasz, u nas w kraju. Dla wielu ludzi makaron to przede wszystkim mąka, woda, ale jajko, które jest używane do produkcji, co na świecie makaronów jajecznych spożywa się znacznie mniej niż, niż w Polsce, bo może przez to właśnie, że używa się innego surowca, czyli, czyli tej mąki.
To proszę nam powiedzieć, jak to jest, że makaron produkuje się bez jajek, bo niektórzy sobie tego nie wyobrażają. Jakie u Państwa są konfiguracje? Z jajkiem, bez jajek i...
Mamy makarony jajeczne, bezjajeczne. Wielu producentów stosuje również różnego rodzaju mieszanki mąk. Jeżeli używa się do produkcji dobrego surowca, dobrej mąki, czyli tej z pszenicy durum, jajko nie jest potrzebne. Jeżeli używamy mąkę gorszej jakości do produkcji makaronu, to wtedy używa się jajek. Białe mąki potrzebują użycia jajka, żeby to wszystko skleić, żeby to wszystko miało swoją konsystencję i smak. Proszę zwrócić uwagę również, że często makarony są na półkach bardzo żółte. Biała mąka, jajko nie da nam koloru żółtego. Często producenci używają dodatków, aby uzyskać żądany kolor żółty. Natomiast semolina jest sama w sobie kolorystycznie żółta. Ona bez dodatku jajka ma kolor złocisty, żółty.
Co jeszcze w, w ofercie macie? Jakie kształty? O, to jest istotne, bo niektórzy kochają wszystkie kokardki, muszelki.
Kształtów w makaronach jest bardzo dużo, od właśnie różnego rodzaju świderek, rurek, najbardziej popularnych, poprzez kokardy, łazanki, duże formy, małe formy, malutkie do zup, duże do nadziewania, także jest szereg, szereg produktów, które są dostępne na rynku. Oprócz kształtów mamy również makarony smakowe, które się wyróżniają dodatkiem sproszkowanych naturalnych ziół, czyli również makarony ze szpinakiem, z suszonymi pomidorami, z czosnkiem niedźwiedzim, z lubczykiem.
Rozumiem, że kolory tych makaronów też są inne niż złociste.
Tak, tak.
Są też makarony z pełnego ziarna, tak?
Pełne ziarno przede wszystkim chodzi o to, że w procesie mielenia ziarna jest ziarno mielone z całą łuską, co dodatkowo daje nam dużo więcej wartości i zdrowotnych, i odżywczych dla naszego organizmu. Najzdrowszą w ogóle mąką jest mąka z pełnego ziarna. Należy też wspomnieć o tym, że szereg tych czynników pozytywnych, dobrych, które ma w sobie produkty wykonywane z semoliny, również jest ten negatywny, gdzie w semolinie jest gluten. Wiele osób uczulonych na gluten nie może do końca spożywać takiego w ogóle produktów mącznych, ponieważ powoduje to u nich schorzenia, no choćby choroby celiakii, tak samo jeżeli chodzi o nadmierny gluten. Wtedy używa się do produkcji mąki kukurydzianej, która jest wolna od glutenu i również produkuje się makarony bezglutenowe dla, dla tych osób.
Państwo mają takie w ofercie?
Mamy w ofercie produkty firmy współpracującej, która od dziesięciu lat z nami pracuje. Jest to firma włoska, od której nabieramy również dużo doświadczenia, ale i wprowadzamy na rynek produkty, których nie, nie produkujemy sami, a, którym, a które możemy zaproponować konsumentowi właśnie w szerszej ofercie produktowej.
Panie Grzegorzu, pana ulubiony makaron.
Mój ulubiony makaron to wstęgi, szerokie papardelle tak zwane, ponieważ mogę użyć swojej fantazji kulinarnej gotowania różnych potraw z tym akurat makaronem. Dla mnie akurat ta forma makaronu jest najfajniejsza, chociaż wszelkie makarony i do zapiekania, i, i nadziewania są jak najbardziej lubiane przeze mnie. Jednakże często w domu używam wstęg, czy to szerszych, czy węższych, czy to tagliatelle, czy papardelle, papardelle, właśnie po to, żeby trochę powydziwiać kulinarnie, kulinarnie.
Powydziwiać, powiada pan. No będziemy wydziwiać się kulinarnie za chwileczkę, moi drodzy. Natomiast tak sobie mniemam, że pan pewnie dużo po świecie podróżuje. Jak Polska wypada, jeśli chodzi o spożycie makaronu na tle innych krajów?
To się bardzo powolutku zmienia, chociaż cały czas to jest niewiele, tam ponad cztery kilogramy, niecałe pięć kilogramów na głowę.
mieszkańca, a dla porównania może, znaczy nie wiem, czy warto porównywać Włochów, którzy akurat dla nich makaron to, to codzienność, ale to jest powyżej dwudziestu ośmiu kilogramów na osobę w stosunku do, do naszego spożycia, jednak to jest
To codzienność, tak? No to rzeczywiście my niewiele. No ale myślę, że dzięki Niedzieli ze smakiem i pana, pana wizycie w naszym studio na pewno się to zmieni.
cały czas jesteśmy krajem ziemniaczanym jeszcze.
Co można zrobić z makaronu?
U, co tylko wyobraźnia podpowie, <laughs> dużo rzeczy. Jeżeli chodzi o kulinaria, to mnóstwo potraw, tak jak wspomniałem, makaron mamy i do zup, do sosów, do sałatek, do zapiekania. Z makaronu można zrobić nie tylko potrawę, ale i ozdoby choćby świąteczne, choinkowe. Z muszalek wychodzą piękne choinki.
Wychodzą z kokardek. Widziałam na, na, na Państwa fanpage'u na, na Facebooku, ja za chwilę udostępnię to zdjęcie i aniołki można piękne zrobić, tak a propos Bożego Narodzenia.
Kokardek również.
Gdzie tu znaleźć makaron?
Najwięcej spożywamy w tym okresie, oczywiście nie mówię o nitkach, gdzie to nitki to każde święta i każda niedziela to jest jak gdyby chleb powszedni dla, dla kuchni polskiej, ale łazanki. Łazanki jest to produkt, gdzie w okresie świątecznym sprzedaje się najwięcej. W wielu rejonach potrawy wigilijne są właśnie z łazankami, czy to zupa grzybowa z łazankami, czy też makaron na słodko z makiem, z bakaliami i łazanka jest wtedy najczęściej używanym produktem. Ale również y, coraz więcej sprzedaje się makaronu w formie tortellini. To są nic innego jak pierożki nadziewane. W wielu domach wykonuje się samemu
Uszka.
uszka do, do, do barszczu, ale już wiele, wiele konsumentów idzie na tak zwaną łatwiznę i kupuje sobie. Jest naprawdę szeroka oferta na rynku tortellini. U nas akurat w Polsce najczęściej spożywane to akurat w tym momencie te uszka z grzybami, bo, bo choćby i przez tradycję świąteczną, ale na świecie, z tego co rozmawiamy z, z Włochami, to u nich taką tradycyjną potrawą na święta w wielu regionach to jest tortellini, nie tyle z grzybami, co z szynką prosciutto jako nadzienie, a więc to jest kwestia jak gdyby z każdego kraju i, i tradycji.
Tradycji i kultury, nie? Panie Grzegorzu, co już pan nam przygotował na dzisiaj? Co zadanie oczywiście.
Pozwoliłem sobie na przyrządzenie makaronu również, tak jak wspomniałem, mojego, mojej formy ulubionej, czyli papardelle, jednakże smakowe, z lubczykiem. Przyrządziłem go z łososiem w sosie śmietanowym.
Mhm. Łosoś, makaron.
Bardzo prosty przepis.
Bardzo prosty przepis, ale tak sobie myślę, że skoro ten łosoś tam występuje w tym przepisie, to może być jaka alternatywa dla tych, którzy na przykład za karpiem nie przepadają, prawda?
Oczywiście.
No to słuchamy składników.
Na jedną porcję to jest sto gram makaronu, około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu gram łososia, kawałek łososia po prostu nieduży, bo który pokroimy w paseczki lub bądź kostkę, w zależności od upodobań. Jeden ząbek czosnku, Małą szalotkę, cebulkę albo niewielką cebulkę. Tą cebulkę siekamy drobno razem z czosnkiem. Makaron gotujemy zgodnie z przepisem, zalecam minutę krócej niż na opakowaniu. Na patelni rozgrzewamy łyżkę oliwy, krótko przesmażamy czosnek z cebulką. Dodajemy po minucie mniej więcej łosoś, chwilkę go przesmażamy. Dolewamy niewielką ilość, około stu mililitrów śmietany trzydziestki. Może się wydać kaloryczna, ale to jest niewielka ilość w stosunku do całej potrawy. To chwilę wszystko razem przesmażamy. Po chwili, po jakichś czterech do pięciu minutach sos mamy gotowy, śmietana zgęstnieje. Do sosu dodajemy odcedzony świeżo makaron. Wszystko jeszcze chwilę przemieszamy, podajemy na talerz, posypujemy startym, twardym serem parmezan, czy typu parmezan. Chodzi o twardy ser, żeby go posypać. Przystrajamy, czy to zieloną pietruszką, czy koperkiem wedle upodobań.
<laughs> Smacznego w takim razie wszystkim tym, którzy skuszą się na przygotowanie makaronów. Szeroka wstążka z łososiem w sosie śmietanowym. Dziękuję pięknie za rozmowę. Czego? Nie, jeszcze zanim będzie dziękuję, to ja się zapytam, czego panu życzyć w nadchodzącym roku.
W nadchodzącym roku zdrowia przede wszystkim.
No.
Potem pomysłu na dalszy rok, na dalsze życie,
A jeśli chodzi o markę Goliard?
dalszego rozwoju, produkowania, podawania konsumentom coraz to innych wyszukanych produktów.
Super, dziękuję pięknie za rozmowę. Moim Państwa gościem był Grzegorz Nicpoń, dyrektor handlowy firmy Goliard.
Dziękuję ślicznie.